Cześć, siemano, z tej strony Tomkozaur, a ja chciałbym ogłosić jedną rzecz. Ogólnie chodzi o mojego Discorda. Założyłem nowego Discorda, bo starego Discorda, mój stary serwer, no już po prostu nie umiem go odzyskać, bo coś tam mi się stało i w ogóle, więc założyłem nowy. Zapraszam wszystkich serdecznie do tego właśnie Discorda i ogólnie będę dawał linki w opisie, w komentarzach pod tym filmem, o ile będą komentarze, bo czasami to tak YouTube robi, że komentarze po prostu jakby no usuwa. Nie wiem dlaczego. Jest to trochę mi, nie powiem, problematyczne. Jak nie będzie w komentarzach, to postaram się w opisie. I jeżeli nie będzie też w opisie i no ogólnie nie będzie w opisie, to podaję teraz nazwę. To są bananki Tomkozaura, więc serdecznie zapraszam i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale i na Discordzie. Pa, pa!